Dziś opowiem Wam historię, która chwyta za serce i pokazuje, jak cienka jest granica między spokojnym życiem a dramatem. Syn nieżyjącego już od prawie 14 lat Andrzeja Leppera, Tomasz Lepper, stanął przed widmem utraty swojego rodzinnego domu. Nad jego głową zawisło realne widmo komorniczej licytacji, a sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Choć nazwisko Lepper dla wielu Polaków wciąż kojarzy się z polityką, kontrowersjami i potęgą samoobrony, Tomasz Lepper nie odziedziczył po ojcu dostatniego życia, wręcz przeciwnie. Od lat zmaga się z problemami finansowymi, zdrowotnymi i osobistymi. Jego historia to przykład tego, jak choroba i trudna sytuacja życiowa mogą zrujnować nawet największe plany i marzenia. Problemy majątkowe Tomasza zaczęły się już w 2015 roku. Wtedy pojawiło się pierwsze ogłoszenie o komorniczej licytacji dawnej posesji Andrzeja Leppera w Zielnowie. To był dopiero początek kłopotów. W 2018 roku kolejne licytacje sprawiły, że stracił 11 hektarów ziemi sprzedanej za 121 tysięcy złotych oraz ciągnik rolniczy za 158 tysięcy złotych. W 2001 roku komornik zajął jego dom, ten sam, którego sprzedaż teraz znów wisi na włosku. Choć dotychczasowe licytacje nie zakończyły się sprzedażą nieruchomości, najbliższa zaplanowana na 31 lipca 2025 rok może być ostateczna. Tomasz Lepper nie kryje, że jego dramatyczne zadłużenie jest efektem problemów zdrowotnych. Przeszedł przeszczep wątroby, zachorował na sepsę i przez długi czas był całkowicie wyłączony z życia zawodowego. To wszystko odcięło go od możliwości zarabiania. Musiał wynajmować ludzi do pracy w gospodarstwie, a leczenie i leki pochłaniały ogromne pieniądze. Jak sam mówi, za problemami ze zdrowiem idą problemy w rolnictwie. Ja nie mogę ciężko pracować, muszę w to miejsce wynająć człowieka, a przecież nikt nie pracuje za 1000 złotych. Do tego ubezpieczenia, leki, ogromne koszty. Najbardziej poruszające w tej historii jest to, że dom, który może pójść pod młotek, to jedyne schronienie dla Tomasza Leppera, jego żony i ich sześciorga dzieci. Najmłodszy z nich ma zaledwie 4 lata. Utrata dachu nad głową byłaby dla tej rodziny nie tylko ciosem finansowym, ale i emocjonalnym. Tomasz mówi wprost. Wstydził się prosić o pomoc. Przez lata unikał publicznych zbiórek. Ale kiedy na jego posesję zaczęli zjeżdżać ludzie zainteresowani kupnem, zdecydował się na ostatni krok. Uruchomił zbiórkę pieniędzy, licząc na wsparcie ludzi dobrej woli. Na jednej z platform internetowych ruszyła oficjalna zbiórka. Jej celem jest zebranie 300 tysięcy złotych, kwoty, która pozwoliłaby spłacić długi i powstrzymać komorniczą licytację. W opisie zbiórki Tomasz pisze wprost. Z wielką nadzieją, ale i ciężarem na sercu
Zwracam się do Was z prośbą o wsparcie.
31 lipca mój dom, jedyne miejsce, które daje schronienie mnie i moim dzieciom, może zostać zlicytowany. Choć zbiórka dopiero wystartowała, pojawiły się już pierwsze wpłaty. Widać, że dramatyczny apel poruszył ludzi i być może pozwoli uniknąć rodzinie najgorszego, utraty domu i rozbicia życia w drobny mak. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie kciuka w górę i napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Czy waszym zdaniem takie rodzinne dramaty powinny trafiać na pierwsze strony gazet, żeby pomóc zebrać pieniądze? A może państwo powinno lepiej wspierać ludzi w takich sytuacjach?
Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych materiałów o ważnych, często trudnych tematach z życia w Polsce. Dzięki za Waszą uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.